Witam Państwa serdecznie, nazywam się Tomasz Rybarczyk i reprezentuję Kongres Nowej Prawicy. Znajdujemy się w Poznaniu, mamy dwunastego września. Znajdujemy się przed sądem rejonowym, w którym próbują nasi tutaj zacni goście zarejestrować swoje stowarzyszenie, ażeby oddzielić się od Polskiego Związku Działkowego. Może na ten temat więcej opowiedzą nam oni.
Dzień dobry, Rafał Zawadzki, prezes Ogrodu Działkowego Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Pierwszy ogród w Poznaniu, który podjął decyzję na, wa na walnym zebraniu działkowców ustawowym, który określiła ustawa z trzynastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Działkowcy podjęli decyzję o wyodrębnieniu się do stowarzyszenia zarządzającego swój ogród i opuszczenia struktur Polskiego Związku Działkowców. trzynastego czerwca złożyliśmy dokumenty rejestracyjne w sądzie. Jutro mijają trzy miesiące od złożenia dokumentów, nadal nie jesteśmy zarejestrowani, a zgodnie z prawem o stowarzyszeniach, artykuł trzynasty, sąd rejonowy powinien zarejestrować stowarzyszenie w przeciągu trzech miesięcy od dnia złożenia kompletu dokumentów. Zaznaczam także, że nie zostaliśmy wezwani do uzupełnienia żadnych braków w dokumentach, także uważamy, że nasze dokumenty są prawidłowo wypełnione i są kompletne. Przyszliśmy dzisiaj do sądu złożyć pisemny wniosek o wyjaśnienia, dlaczego ta sytuacja nie została jeszcze rozwiązana i nie jesteśmy zarejestrowani, a także z odpowiedzią na wniosek Polskiego Związku Działkowców z czwartego września dwa tysiące czternastego roku, gdzie wnios- Polski Związek Działkowców wnioskuje o to, by był stroną w sprawie w postępowaniu rejestracyjnym naszego stowarzyszenia. W związku z tym Polski Związek Działkowców zaznaczył, że majątek ogrodu jest majątkiem Polskiego Związku Działkowców i na tej, na tej podstawie chcą być stroną w, w trakcie rejestracji. Na, nasze stanowisko jest takie, że ogród przez wiele, kilkadziesiąt lat wypracowali działkowcy, majątek jest działkowców i będziemy dążyć do tego, żeby nasz ogród pozostał w rękach działkowców. Dziękuję bardzo.
Moje nazwisko Marek Odlanicki-Poczobut, jestem działkowcem. Co z mojej strony? Wszyscy czekali na to, żeby doszło do powstania nowej ustawy. Ta ustawa generalnie została, została uruchomiona jest w życiu dnia dziewiętnastego stycznia obecnego roku. Co się okazuje?
Uważam, że po raz kolejny monopol P Z D został zachowany. Jest to przykład choćby tego typu, że P Z D chce być stroną w, w rejestrowaniu naszego stowarzyszenia, na co myślę działkowcy się nie zgadzają. Myślę, że owszem, P Z D może być stroną, ale w momencie przekazywania majątku działkowcom, tak jak już tu prezes ogrodu wspomniał, majątek ma pozostać w rękach Stowarzyszenia Ogrodowego i to jest jakby podstawowa kwestia. Tyle. Dziękuję.
O co walczy P Z D, o co walczycie wy?
P Z D walczy o to, żeby nasze stowarzyszenie nie zostało zarejestrowane, żeby majątek naszego ogrodu został w Polskim Związku Działkowców, a my z racji tego, że to nasz ogród powstał w siedemdziesiątym drugim roku i to jest majątek wypracowany przez samych działkowców, a także kilka pokoleń działkowców. To jest majątek działkowców i taką podjęliśmy uchwałę na ustawowym zebraniu działkowców i do tego chcemy doprowadzić, żeby ogród został w posiadaniu działkowców, a nie związku.
Oczywiście, coraz głośniej jest o sprawie nadmetrażu poszczególnych altan bądź też budynków na działkach. Czy można by prosić o przybliżenie tego tematu?
Zgadza się, na, na ogrody, które, że tak powiem, buntują się przeciwko Polskiemu Związku Działkowców, nasyłane jest, są komisje nadzorów budowlanych. Na nasz ogród także została nasłana, nasłana dwanaście altan zostało podanych do kontroli. Pierwsze kontrole zaczynają się od osiemnastego września. Próbuje nam się udowodnić, że jesteśmy niezgodnie z prawem, ale zapomina się o tym, że przez wiele lat, kilkadziesiąt lat, to Polski Związek Działkowców doprowadził do takiego stanu, jaki jest na naszym ogrodzie. Altany do wejścia nowej ustawy na naszym ogrodzie powinny mieć dwadzieścia pięć metrów kwadratowych. Przez wiele lat się tego nie dopilnowało. Mało tego, w dokumentach naszych ogrodów, do którego mamy w tym momencie, do których mamy w tym momencie dostęp, są materiały, gdzie zarządy wydawały zgodę na, na postawienie dużo większej altany i osobiście się prezes czy wiceprezes się pod tym podpisywali. A teraz takich działkowców się szykanuje i podaje do nadzorów budowlanych. Generalnie nie może być tak, że niedopilnowania z Polskiego Związku Działkowców zrzucane są do odpowiedzialności działkowców. Chcemy, chcemy poruszyć także temat nadmetraży i tego, jak Polski Związek Działkowców obiecuje, że po wejściu nowej ustawy niektórym działkowcom, którzy przekroczyli o kilka metrów i mieszczą się w trzydziestu pięciu metrach, się udało, a my jesteśmy po rozmowach w powiatowym inspektorze i wojewódzkim inspektorze nadzoru budowlanego i to także nie jest prawdą, bo Przychodzi inspektor na kontrolę nadzoru, z nadzoru budowlanego i sprawdza rok budowy. Jeśli rok budowy był przed wejściem nowej ustawy, to obowiązują dwadzieścia pięć metrów kwadratowych altany. I nie jest prawdą to, że działkowcom się uda, bo do odpowiedzialności pójdą także działkowcy, którzy przekraczają dwadzieścia pięć metrów, a altany ich powstały przed wejściem w życie nowej ustawy.
Rozumiem, że te altany ponadmetrażowe będą wyburzane, tak?
To o tym, czy będą wyburzane i co się z nimi dalej będzie działo, zadecydują urzędy i postępowanie administracyjne. Na pewno efekt końcowy pewnie by taki chcieliby osiągnąć. Natomiast my wolelibyśmy, żeby te altany, które powstały do wejścia nowej ustawy, zostały w sposób wprowadzona amnestia i, i niech działkowcy, którzy świadomie lub nieświadomie przekroczyli metry kwadratowe swojej altany, niech się dobrowolnie opodatkują, a altany niech ich będą zalegalizowane, opodatkowane i wprowadzona amnestia na wszystkie altany do wejścia no, w życie nowej ustawy.
Z mojej, z mojej strony chciałbym dodać, że musimy sobie zdać sprawę, że tak zwane oso- osoby publicznego zaufania również posiadają altany o parametrach przekraczających obecne przepisy i trzeba sobie zdać sprawę, nie wiem, czy ktoś potrafi to zrozumieć, czy nie, te osoby no, są zostawiane jakby co do innej, innej dyskusji, a z kolei tych najsłabszych się deprecjonuje, udowadnia im się, że to oni są winni. Tak de facto trzeba zauważyć, że P Z D zgodnie ze swoim statutem nie usiłowało nawet doprowadzić altan do, do normatywnych powierzchni i w tej chwili również rękoma działkowców stara się starają się wyczyścić temat i wmawia się działkowcom, że trzydzieści pięć metrów i nic więcej, i nic poza tym. Myślę, to co prezes tutaj powiedział, ta, te uwagi, one są bardzo trafne i będziemy robić wszystko i dążyć w tym kierunku, żeby altany zostały zalegalizowane. Tym bardziej, że sami działkowcy opowiadają się za tym, żeby ich opodatkować. Dlaczego miasto i miasta nie mają mieć korzyści materialnej z tych działkowców? Dziękuję.
Ilu jest mniej więcej działkowców w Polsce?
dziewięćset tysięcy.
Ilu mniej więcej z nich dotyczy ten problem?
Myślę, że około dwieście pięćdziesiąt do czterystu tysięcy. Chciałbym też nadmienić, że gmina, powiat poznański, w powiecie poznańskim jest siedemnaście tysięcy działek. Z tego, z nieoficjalnych informacji, około od ośmiu do dziesięciu tysięcy altan jest zamieszkałych przez rodziny z dziećmi, emerytów, rencistów. I się zastanawiam, co ustawodawca chce z tymi ludźmi zrobić.
Wiemy o tym, że strona społeczna w momencie tworzenia ustawy wrzucała projekty, jak ten problem rozwiązać. Temat został zamieciony pod dywan. Ani ustawodawcy, ani P Z D nie zależało na tym, żeby tą sprawę wyjaśnić do końca.
Dziękuję serdecznie. Tomasz Rybarczyk, Kongres Nowej Prawicy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.